Fajnie, cieszę się bardzo, że jesteś z nami. Kinga stworzyła serię ilustracji do książki Lila i Bruno. Teraz chyba powstaje druga część, o ile się nie mylę, prawda?
Tak, już właściwie powstała i leci do składu.
Wow, super. Zanim dojdziemy do Twojego projektu i tego, jak to się w ogóle ziściło, to powiedz mi, czym się zajmowałaś w ogóle, jak wyglądało to wszystko, zanim trafiłaś do Digital Mart?
Zupełnie byłam w innym miejscu, pracowałam w HR-ach, później urodziłam dwoje dzieci i tak naprawdę podczas okresu macierzyńskiego przebranżawiałam się i poczułam, że właśnie chciałabym jednak tworzyć, a nie robić coś innego. I wymyśliłam sobie, że napiszę bajkę. Właściwie najpierw to zaczęłam malować, po prostu malować. I nie wiedziałam w ogóle, w którą stronę pójdę, co będę robić kompletnie. I później rzeczywiście nastąpił moment, że zaczęłam po prostu przyglądać się też cyfrowej ilustracji. Kupiłam sobie tablet, znaczy dostałam tablet na urodziny. <laughs> I później wyskoczyłaś mi właśnie na Instagramie. Ja już tą książkę napisałam wcześniej, także też nie pisałam razem z kursem tej historii, tylko wcześniej. Więc po prostu miałam wrażenie, jakby ktoś dokładnie wiedział, czego mi trzeba. I okazało się, że właśnie no to byłaś ty.
Okej.
I powiem szczerze, to co się zadziało później, to jest jakiś naprawdę kosmos, <laughs> tak jak już wiele razy to pisałam. Bo miałam mega motywację. Tu trzeba przyznać, że byłam bardzo zmotywowana, ale strasznie prokrastynowałam często. Bardzo różne rzeczy odkładałam, ale wiedziałam, że jestem do czegoś stworzona. <laughs> Tylko nie mogłam znaleźć tej ścieżki, także wszyscy, którzy mnie teraz słuchają, a mają takie jakieś problemy z tym, żeby właśnie znaleźć to coś, ale jeśli cokolwiek czujecie takiego związanego z ilustracjami, to spróbujcie naprawdę, bo warto i ja już teraz czuję spokój wewnętrzny, harmonię, już wiem po prostu, co będę robić w życiu, jest cudownie. <laughs>
Super, bardzo się cieszę, Kinga. To, co mówisz, jest mega inspirujące i myślę, że wiele osób też się zastanawia, jak ty znajdowałaś później tą taką motywację do tego, żeby nie przestawać, żeby cały czas jednak wierzyć w to i robić, i działać. Więc jaki jest twój sekret na to takie konsekwentne działanie?
To znaczy bardzo, naprawdę bardzo pomogła mi ta społeczność Discordowa. Brałam też udział poza tym, że w samym Digital mArt, to jeszcze pojawiło się później to wyzwanie, że codzienne rysowanie, ty dużo rzeczy, dużo filmików różnych twoich też oglądałam spoza, też na YouTubie i tak dalej, i tak dalej. Bardzo właśnie, ja też wzięłam udział w tym bajkowym wyzwaniu wcześniej i to, że właśnie jest ta społeczność i to, że wszyscy razem to robią i się później tym wszystkim wymieniamy, pokazujemy. Wyszłam poza tą swoją strefę komfortu w końcu i zaczęłam też pokazywać, a jak ktoś mi powiedział, dobrze, w dobrą stronę idziesz, no to u mnie działa jednak pochwała, <laughs> nie ukrywam, więc po prostu bardzo to u mnie fajnie działało i
Czyli to wasza zasługa tutaj wszystkich osób, które gdzieś na Discordzie Kindze napisały być może jakiś komentarz, może to byłaś właśnie ty.
tak, także Wam bardzo dziękuję.
Tutaj też Ula ci pisze fajnie, że dajesz nadzieję, bo u mnie podobna sytuacja, prokrastynacja, dwójka dzieci, korpo, gratuluję, trzymam kciuki za dalsze projekty, więc
Dziękuję, dziękuję i wierzę w to, że naprawdę to zrobisz też, bo trzeba tylko wejść w ten system. Miałam bardzo podobną właśnie sytuację, jak piszesz, po prostu wejść w system i żeby to zatrybiło.
trzeba wejść w system i wyjść z niego.
I uwierzcie mi, próbowałam tysiące tysięcy razy, <laughs> żeby wejść w ten system. W końcu się po prostu udało, więc nie poddawajcie się, jeśli wam się widzicie, że wam się znowu nie udało, prawda, jak to często mówimy, to są właśnie te porażki, które nas budują. I jak widzimy, że znowu nam się nie udało, to spróbuj później. Może będziesz miała trochę lepszy czas, bo będzie na przykład, będziesz miała więcej energii. Próbuj, próbuj, po prostu próbuj. I właśnie to jest super, Marta, bo ty też w tym kursie bardzo często o tym też wspominasz, bo ten kurs to nie jest tylko czysto techniczna kwestia tworzenia ilustracji, ale również właśnie ta motywacja, jak ją pobudzać, jak się nie dać tej prokrastynacji, jak uwierzyć w siebie, także super, bardzo fajnie, tak fajnie psychologicznie do tego też podeszłaś.
Dzięki bardzo. To też wydaje mi się, że jak inni robią i też na wiele osób to działa, że wszyscy razem to robią, to tak my też nie chcemy od tej grupy gdzieś tam odstawać.
Tak, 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 dokładnie.
Więc może to też ma wpływ to całe spree, czy to całe właśnie robienie razem tego kursu. Bardzo, bardzo Ci dziękuję, Kinga. Jeszcze tylko, jeszcze właśnie co chcesz dodać.
Ale wiecie co, jeszcze tylko jedną rzecz powiem. Jeśli czujecie, że odstajecie, to zapewniam Was, że lepiej, żebyście i tak próbowali, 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 bo w tym Digital mArt Ten kurs zrzesza bardzo dużo różnych osób, które również są właśnie takie, które zupełnie zaczynają od początku, a naprawdę widziałam ogromne postępy osób, które dosłownie zaczynały, więc nawet które same mówiły.
Tak. Monika chociażby taka też, która robiła bajkę o krabie, nie ruszała wcześniej tableta. W ogóle nie wcześniej miała z tym do czynienia.
No więc właśnie, no i super to zrobiła, właśnie, więc to jest ekstra sprawa i bardzo Wam polecam, żebyście uwierzyli w siebie. <laughs>
No, twoja wypowiedź, Kinga, jest bardzo motywująca i to, jak znajdujesz tę siłę, wiesz, żeby iść dalej cały czas, bo to właśnie często te mentalne kwestie nas najbardziej blokują. Nawet jak wszystko możemy mieć na tacy, nawet jak czasami wszystko niby wydaje się, że przecież wszystko gra, więc czego wciąż mi brak, jak to mówią słowa pewnej piosenki, no to cały czas gdzieś tam ta prokrastynacja może być tym, czy nasze własne myśli, które nas sabotują, tym takim gwoździem, który nie pozwala nam ruszyć.
Tak, tak. Sami sobie trochę to robimy, więc polubmy się po prostu.
Sami sobie to robimy.
<laughs> Wspierajmy się sami po prostu.
Okej, więc jeżeli macie jeszcze jakieś tam pytania do Kingi, to śmiało też na czacie piszcie. Ja jestem też ciekawa, jak udało Ci się, wiesz, sprzedać te wszystkie książki, jak udało Ci się w ogóle dojść do tego etapu, gdzie wydajesz drugą część, jak to zrobiłaś? Jaki taki moment był dla Ciebie przełomowy w tym wszystkim? Czy jakieś odkrycie, że powiedzieć, okej, to o to chodzi na przykład. Było coś takiego?
To znaczy już jak wydałam tą książkę, czy wcześniej w trakcie? Bo to też jeszcze...
Jak już wydałaś, bo wiele osób też chciałoby taką książkę swoją napisać, stworzyć i się zastanawiają, no dobra, ale co później? Więc jakbyś miała taką jedną radę dać takim osobom, która myślisz, że byłaby dla ciebie, ówczesnej ciebie bezcenna.
To znaczy tak, sam fakt, że pojawia się książka, ja sobie ją tu wzięłam, żeby pokazać Wam, że ona naprawdę istnieje.
O, jest.
<laughs> Więc to jest moja taka, jak ją zobaczyłam tą paletę, pan mi przywiózł do domu tą paletę, ja nie wiedziałam, co z tym zrobić.
<laughs>
<laughs> To ta radość była tak ogromna, ale słuchajcie, ja nie wiem, no chyba cieszyłam się bardziej pewnie jak urodziłam dziecko, tak? Natomiast naprawdę ta radość była przeogromna. I to tak we mnie pobudziło pokłady takiej motywacji, że dobra, to teraz, no okej, a co ja mam zrobić z tą, ja 500 sztuk zamówiłam, co ja mam z tym zrobić? No. <laughs> Więc zaczęłam po prostu kombinować, aczkolwiek oczywiście warto też zacząć troszeczkę wcześniej. Okres już ten czekania na książkę jest bardzo dobry, żeby tą przedsprzedaż zrobić.
Tutaj dużo rozmawialiśmy podczas kursu również o Instagramie, o różnych takich sprawach. Niektórzy w to idą, niektórzy nie. Ja w związku z tym, że wydałam tą książkę sama, czyli no nie poprzez wydawnictwo, muszę się tym wszystkim zająć sama, więc w dzisiejszych czasach, według mnie, ale oczywiście każdy może mieć swoje zdanie, ten Instagram jednak jest bardzo potrzebnym narzędziem. Jest tam mnóstwo, zwłaszcza mam, bo też patrzę na statystyki, mam 97 na przykład odsłon jakiejś rolki, że same kobiety, prawda? Dlatego będę mówiła raczej, że kobiety. Większość jednak kobiet kupuje książki dla dzieci. Oczywiście tatusiów tu nie chcę absolutnie umniejszać im nic, tylko po prostu no taki jest fakt, tak, że jednak kobiety częściej. Więc teraz jak dotrzeć? Właśnie zaczęłam się bardzo dużo tutaj dowiadywać też o patronkach. Słuchajcie, te patronki są bardzo ważne. Mam patronkę Bliskie Czytanie, to też jest jedna z takich w sumie 4 top patronek w Polsce, może więcej niż 4, ale no tak, no tak z 7 powiedzmy z takich top, no i właśnie jedną z nich jest Bliskie Czytanie. Są też inne fajne osoby, które mogą wypromować wasze książki.
Odzywać się do nich, nie?
Odzywać się do nich, no faktem jest, że musiałam zapłacić, no bo to jakby ta osoba też z tego żyje, więc to wiadomo, że też trzeba mieć to z tyłu głowy. No właśnie, też przygotować sobie może jakiś bufor finansowy, no bo i na wydruk, i na patronów, czy na jakieś inne po prostu, czy nawet w targach książki, jak się chce wziąć udział, czy jakiegoś roll-upa zrobić i tak dalej, i tak dalej. No trzeba mieć to z tyłu głowy, że troszkę trzeba zainwestować w to wszystko.
Ale widać już po tym, co mówisz, jak poważnie do tego podchodzisz i myślę, że to jest, że po prostu zamówiłaś te 500 sztuk najpierw, a potem jakby już nie ma odwrotu, no trzeba coś z nimi zrobić, więc to trochę w sensie dało ci jakąś taką, mam wrażenie, wyjście, że nie ma teraz wymówki, że a spróbuję, ale może gdzieś tam chyłkiem wrócę na drogę, która jest znajoma i była, tylko już jadę.
Ale No nie, właśnie. Tak, tak. Tak, tak. Tak, właśnie mi przypomniałaś, właśnie mi to przypomniałaś. Ja mam też tendencję do tego, że jak robię jakiś projekt, typu właśnie tą książkę czy tą drugą książkę, to ja zaczynam spowalniać na końcu. Tak jakbym się zaczęła bać, tak jakbym po prostu zaczęła bać się tego, co nastąpi, no bo kurczę, będę musiała się pokazać jeszcze teraz ludziom, będę musiała to, tamto, tamto. Ale jak już jest ta książka, to już jest, no jasne, stres jest, ale on jest taki motywujący i na przykład teraz, nawet wczoraj byłam w bibliotece, pokazałam tą swoją książkę, spytałam, czy jakieś spotkanie autorskie mogłabym zrobić, a panie tam, ojej, oczywiście, jak wspaniale i tak dalej.
Super.
Także zobaczycie, ile później jest tak niesamowicie pozytywnych emocji związanych z tym, że wydaliście, bo też są panowie tutaj, tę książkę, że to jest coś niesamowitego. Byłam ostatnio w szkole u dzieci, to te dzieci po prostu też mi tyle emocji pozytywnych dały.
Dały pozytywnych. Mhm.
Ojejku, to jest coś niesamowitego. Jeśli wy coś też dacie od siebie, bo początek na pewno i ja na razie jestem tak na takim, słuchajcie, etapie, że ja jeszcze nie <laughs> zarabiam absolutnie z tego. Na razie muszę dużo włożyć jeszcze w to wszystko, żeby to poszło, prawda?
Mhm. Mhm.
Więc no też sobie zdaję z tego sprawę. Tak jak Marta, ty tworzyłaś ten kurs, też musiałaś bardzo dużo od siebie dać, zanim zaczęłaś na tym zarabiać, tak?
O tak, <laughs> oczywiście.
No to jest jakby też...
Ale to czasami, wiesz, rok, dwa, to nie jest nigdy tak, że od razu wszystko przyjdzie, nie?
Tak, tak.
Trzeba cały czas, najgorzej właśnie to stracić tą wiarę, że już okej, no już chyba nie wyjdzie, już ten, bo często tak jest, że już jesteśmy blisko i wtedy się poddajemy, a ta wytrwałość jest tym, co odróżnia te osoby, którym się w końcu udało.
Tak, tak, tak. Tak. Oj właśnie, dokładnie.
No bo jak próbujesz cały czas, to nie ma kto cię pokonać, jeżeli ty próbujesz cały czas i cały czas będziesz próbować, no po prostu wtedy jesteś niepokonalna, bo
Tak, to jest tak jak na siłowni. Jesteś na siłowni i wykonaj o jeden więcej, o jedno więcej to ten, nie wiem, wyciśnij o jeden raz więcej, to wtedy te mięśnie ci się, no jakby poszerzysz sobie możliwości, prawda? I to w ten sam sposób właśnie działało tutaj, że to też czasami bolało, tak? Jakby też musiałam się tak trochę, ojejku, ojejku, no nie jest to takie proste. Bardzo często miałam taką sinusoidę wiary w siebie w ogóle, bardzo.
o właśnie, może też o tym powiemy krótko, bo może się tak wydawać niektórym, że ty po prostu nie przeżywałaś żadnych wątpliwości, jakichś trudniejszych momentów.
O, no nie, <laughs> to tak nie jest.
Były, mówisz, tak? Okej.
Były, ojej, bardzo. Słuchajcie, ja już też wiele razy to porzucałam, bardzo wiele i w sumie, no właśnie przez to, że już byłam w tym kursie, że już jakby też włożyłam w to coś, też wszyscy mi mówili, już zaczęłaś, już jesteś tak daleko, to nie rezygnuj.
Były. Mhm.
Właśnie moja taka znajoma, którą znam tylko przez internet, bo się razem wspieramy, w ogóle nie wiem skąd my się zmeczowałyśmy, ona też była w podobnej sytuacji co ja, też Marta, więc bardzo ciepłe mamy <laughs> teraz emocje związane z tym imieniem. W każdym razie to taka osoba, która mi powiedziała, słuchaj, ty się teraz nie poddawaj, bo to znaczy, że to właśnie jesteś bardzo blisko. Nie możesz się teraz poddać, bo skoro chcesz, to znaczy, że już jesteś blisko.
Mhm.
I słuchajcie, naprawdę, poszłam dalej i no właśnie, tak, tak.
I jak jest trudno, to też znaczy, że jesteś blisko.
Także no, to jest chyba największe wyzwanie, żeby w siebie po prostu uwierzyć w tym wszystkim. Bo wypracować...
I mieć to też wsparcie osób, prawda?
Tak.
Nie wiem, czy ty też, no właśnie mówisz, że miałaś tą Martę, czy tu w społeczność i to jest bardzo ważne, bo jak my jesteśmy sami, a jeszcze dodatkowo jak mamy jakieś głosy, ale nie, to może nie to, może lepiej po co, w ogóle na co, to jest wtedy ciężko, no bo jak my mamy znaleźć tą siłę, nie?
Tak, tak.
Na pokonywanie swoich własnych lęków, a co jeszcze cudzych.
Tak, tak, to prawda. No to tak, to prawda.
Dobrze, Kingo, dziękuję Ci bardzo, że byłaś dzisiaj z nami, że podzieliłaś się swoją historią.
Ja też bardzo dziękuję. Bardzo mi było miło i strasznie mi jest szkoda, że jakaś część się kończy, ale na Discordzie tak.
Dobiega wszystko, historia końca, ale Twoja historia sama nie dobiega końca jeszcze się rozwinie, więc
No właśnie. No właśnie, właśnie o to chodzi i myślę, że jeszcze nie raz będziemy mieć kontakt. <chuckles>
super. Na Discordzie będziemy, więc jak najbardziej.
Tak, i w razie czego ja mam problem z czatem, nie wiem, nie mogę się połączyć z czatem, więc gdyby ktokolwiek miał jakieś pytania do mnie, to ja chętnie odpowiem, ale pewnie poprzez, nie wiem, Discord jakoś, czy chyba, że masz tutaj pomysł na mnie, bo ja chętnie poodpowiadam, tylko no nie wiem, co tu się dzieje, wyrzuca mnie po prostu.
Dobrze. Dobrze. Okej. Na razie widzę same po prostu komentarze, nie ma pytań, tylko jest Kinga zaraża motywacją i tak dalej, więc po prostu sobie zaraz możesz też po fakcie poczytać, co ludzie pisali.
Mhm, dobrze. Och, cieszę się. Bardzo mi miło. Bardzo, bardzo będzie mi miło to przeczytać, tak. <chuckles>
Dziękuję Ci bardzo, Kinga, i teraz zapraszam.
I powodzenia dla wszystkich. Trzymam za was kciuki, naprawdę. <chuckles> Bardzo mocno.
Super. Dzięki jeszcze raz.
Dzięki.